Słuchajcie, zapraszam wszystkie dzieci tutaj do przodu. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, zapraszam. Kochani, dzisiaj dosyć trudna ta Ewangelia jest, bo kiedy dobrze słuchaliście, to powiedzcie, za co Pan pochwalił swojego rządcę?
Że tam powiedział komuś, żeby wziął na siebie i napisał tam osiemdziesiąt na przykład zboża.
Zamiast ilu?
Zamiast sto.
Czyli pochwalił go za, za, za co? Bo przecież był...
Za oszustwo.
Zobaczcie, Pan pochwalił rządcę za oszustwo. Moi kochani, zdarzyło wam się kogoś oszukać? A czy, a kogo najczęściej oszukujecie? A głośniej? Rodziców. A czy rodzice wtedy was pochwalili?
Nie.
Czyli generalnie za oszustwo raczej nie dostajemy pochwały. Oczywiście, jeśli to oszustwo wyjdzie na jaw. A możemy sobie powiedzieć tutaj, że prędzej czy później takie oszustwo czy kłamstwo zawsze wyjdzie na jaw. I chociaż na początku może ktoś, właśnie, może nawet na początku ktoś nas za to pochwali, bo nie wie do końca, jaka jest prawda, ale kiedy się dowie, to już takiej pochwały nie otrzymamy, prawda? Słuchajcie, dlaczego dzisiaj, dlaczego Pan Jezus w ogóle chwali, mówi taką przypowieść o tym, żeby pochwalić rządcę, który tak naprawdę był nieuczciwy? Myślę, że w tym pomoże nam pewna opowieść. Słuchajcie, była sobie taka Karolina, która uwielbiała jeździć do swoich dziadków na wieś. Dlatego, że tam były stare domy. Ona bardzo lubiła patrzeć na stare domy. I za każdym razem, kiedy na wakacje jechała, to robiła zdjęcia kolejnego starego domu. I wreszcie, kiedy zrobiła prawie wszystkie zdjęcia domu we wsi, został się tylko jeden, który był na końcu wioski. I zanim poszła do tego domu, poszła do dziadków i pyta się: babciu, dziadku, powiedzcie mi, co to jest za dom? Babcia z dziadkiem nie bardzo chcieli opowiadać i tylko poprosili, żeby tam nie szła. Ale jak to Karolina, ciekawska, ale babciu, dziadku, dlaczego nie mogę tam iść? Kto tam taki mieszka, że nie pozwalacie mi iść? Nie idź i już. Nieważne, kto tam mieszka, ale nie idź i już. A kto tam mieszka, to zaraz zobaczycie, ok? Poczekajcie, tylko poproszę tego kogoś.
Kto tam mieszka?
Szatan.
No nie. Kto tam mieszka?
Śmierć.
Kto tam mieszkał? Kto mógł tam mieszkać, słuchajcie? Że dziadkowie nie chcieli, żeby tam szedł.
Eee, pastor, ksiądz.
Ksiądz na co dzień tak wygląda.
Zły człowiek.
Yy, zły człowiek, a konkretnie, słuchajcie, kto może tak wyglądać? W bajkach kto tak ma taką czarną... Yy...
Żniwiarz. Złodziej.
Nie?
Morderca.
Wy bajki oglądacie? Rodzice.
Asasyn.
Dobra, ale wreszcie, wreszcie, czarodziej. A słuchajcie, ja mam tutaj taką małą kulę szpiegulę. Żeby sobie tak zdeformowała. Czekajcie, o, elegancko jest kula. A kula prawdę ci powie, nie? Kto chce się dowiedzieć o swojej... Ale mam jedno pytanie, albo jedno stwierdzenie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć o swojej przyszłości, to możesz zadać jedno pytanie i zapłacić za to dwadzieścia złotych. Jesteś chętny? O co byś zapytał? No możesz kredyt wziąć u mnie. Możesz wziąć kredyt u mnie. Nie chcesz? Słuchajcie, o co byście zapytali takiego czarodzieja?
Oszust.
Jeszcze matrymonialny. Wiecie co? Puśćcie mnie. Puśćcie mnie, puśćcie, puśćcie, puśćcie mnie. Puśćcie mnie, puśćcie mnie, słuchajcie. Teraz zrobimy jeszcze inne. Przepowiedzieć ci przyszłość. Dasz piąteczka, będziesz wiedziała, jakiego męża będziesz miała wspaniałego.
Ja nie wiem, wróżbę. Nie wierzę.
Pewnie, zaś nie. A może później, dyszeczkę, dyszeczkę później, tylko pokaż swoje rączki, na pewno ci powiem, jaka prawda przed tobą. Dyszka, promocja dzisiaj.
Moi kochani, zdejmę to, bo już trochę ciepło jest. Właśnie w tamtym, w tamtym domu mieszkał czarodziej, który za pieniążki chciał przepowiedzieć przyszłość. I kiedy Karolina doszła do tego domu, nie słuchając ani babci, ani dziadka, doszła do tego pana, no i się dowiedziała, że może zadać tylko jedno pytanie, za które musi zapłacić dwadzieścia złotych. Grubo się zastanawiała, no bo miała tysiące pytań, a dostała od rodziców kieszonkowe na całe wakacje pięćdziesiąt złotych. Więc nie bardzo mogła zdecydować, o co by zapytała. A słuchajcie, jak myślicie, o co najczęściej ludzie by zapytali czarodzieja albo wróżkę, yy, gdyby to się sprawdzało? O co by... O swoją przyszłość, o co jeszcze? Kiedy nastąpi koniec świata? Choć to chyba rzadkie pytanie. Bo taką stawkę miał Ola. Czy będziesz milionerem? Szymon, o co by zapytał tego czarodzieja, gdyby miało się sprawdzić? Jak? Ten czarodziej? No to nie jest takie ważne. To za darmo nawet by ci powiedział Ola. Czy będzie żyła wiecznie? O, takie mądrzejsze pytanie, moi kochani. Ale rzeczywiście najczęściej ludzie, jak idą do wróżki, zresztą z głupoty czasami, bo zadają pytania, albo czarodzieja, zadają, zadają pytania, płacą duże pieniądze, a tak naprawdę nic się z tego nie sprawdza. Bo nikt nie jest w stanie przewidzieć, czy będziesz milionerem, czy będziesz miała fajnego chłopaka, z którym będziesz do końca swojego życia. Nikt nie powie, czy będziesz miał fajną żonę, z którą będziesz do końca życia. Nikt też nie powie, że zbudujesz sobie świetny dom, bo nikt tak naprawdę tego nie wie. Bo nikt nie może przepowiedzieć przyszłości. Jedno, co jest pewne, i dlatego Pan Jezus w tej przypowieści wskazuje na tego nieuczciwego rządcę. Bo on przewidział jedną małą rzecz, że jak straci pracę, to nie będzie miał ani przyjaciół, nie będzie miał ani pieniędzy, bo już nie będzie pracował. Więc poprzez oszustwo chciał zyskać sobie przyjaciół. Dlaczego Pan Jezus wskazuje na taką formę postępowania? Przede wszystkim chce nam przypomnieć, i nam, kochane dzieci, i nam, kochani dorośli, że mamy przewidywać, próbować przewidzieć swoje czyny, a właściwie ich konsekwencje. Na przykład uczniowie czasami myślą sobie, a przez dwa miesiące sobie pobimbam w szkole, a później się nauczę ze sprawdzianu i wszystko nadrobię. I można się bardzo łatwo przeliczyć, bo nie damy rady nadrobić i dostaje się za powtórkę w klasie.
Prawda? Więc czasami trzeba, nie czasami, zawsze trzeba zastanowić się, zanim coś zrobimy, czy to, co robię, będzie dla mnie dobre. Nie teraz, tylko za jakiś czas. I Pan Jezus z tą przypowieścią chce nam powiedzieć, że jako synowie światłości, a więc chrześcijanie, mamy przede wszystkim zadawać sobie jedno podstawowe pytanie. Czy to, w jaki sposób żyję, doprowadzi mnie do... Na sufit? Czy to, w jaki sposób żyję, doprowadzi mnie do nieba? I moi kochani rodzice, teraz do rodziców powiem trzy zdania. My dostaliśmy od Pana Boga, jak ten zarządca, pewne dobra. To jest nasze życie, to jest nasza wiara, to jest nasza rodzica, to jest nasza rodzina, to są nasze dzieci. I warto w kontekście tej przypowieści dzisiaj zadać sobie pytanie. Czy ja poprzez zarządzanie tymi dobrami jestem człowiekiem, który trafi do nieba? Czy moje wybory, których dokonuję w swoim życiu, czy przed którymi stoję, konsekwencje ich doprowadzą mnie do nieba? Amen.